Witamy Państwa w kolejnym odcinku Studia Espresso. Dziś gościmy w piwiarni Warka na Piaskowej Górze w Wałbrzychu. Państwa i moim gościem jest Kazimierz Czechowski. Witam serdecznie.
Witam.
Mistrz pszczelarski, ale zarazem też szef klubu pszczelarza Polanka, Dolnośląskiego Klubu Pszczelarza, czy Sudeckiego, Sudeckiego Klubu, Sudeckiego Klubu tak.
Sudeckiego, Sudeckiego.
Pszczelarza Polanka. Dziś będziemy rozmawiać o tym, dlaczego świat nie istniałby bez pszczół.
<laughs> No tak, to ja już od razu powiem dlaczego. Przede wszystkim rolą pszczół jest zapylanie. Bez zapylania nie będzie po prostu jedzenia. <clears throat> Przynajmniej duża część, znaczna część powiedzmy, no nie będzie po prostu pokarmu. No dlatego ta pszczoła jest bardzo potrzebna.
Zacznijmy od tego, jak zostać pszczelarzem. Co jest potrzebne, żeby właśnie w, e, zacząć się zajmować pszczołami?
To jest taka piękna pasja, bym powiedział, pszczelarstwo. Od czego zacząć? Ja myślę, że od wizyty u powiatowego lekarza weterynarii, zgłoszenie chęci zakupu pszczół, chęci pozyskania powiedzmy tych rodzin pszczelich i prowadzenia pasieki. To jest taka podstawa, taka wizyta właśnie u powiatowego lekarza, zakup pszczół, a później dobrze się zrzeszyć po prostu i, i mieć wsparcie wśród grona kolegów pszczelarzy.
Czy też trzeba zwrócić uwagę na jakiś aspekt terytorialny, gdzieś po prostu umiejscowić te ule?
Tak, bardzo ważną rzeczą jest umiejscowienie tych uli, najlepiej z dala od sąsiadów, no bo jednak pszczoła różna, różne, różnie bywa, że może być i łagodna, i bardziej kąśliwa, złośliwa, ale myślę przede wszystkim, że dobrze gdzieś na uboczu znaleźć takie miejsce, gdzie będzie w ciszy i spokoju mógł człowiek pszczelarzyć.
Zanim zaczniemy rozmawiać o związku waszym pszczelarskim, chciałbym się zapytać, jak ty w ogóle doszedłeś do tego, że powiedziałeś, ja będę zajmował się pszczołami.
Z biedy. Tak, to, było, to był rok dwutysięczny, kiedy, kiedy po prostu tej pracy było na Wałbrzychu bardzo mało. No nie ukrywam, ciężko było o pracę. Postanowiłem się zająć pszczołami. Za, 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 zacząłem od pięciu rodzin pszczelich, a później z czasem coraz więcej, coraz więcej. No i teraz pasieka jest taka w miarę, mm, stała się dochodowa po prostu, bo przez pewien czas no, musiałem jednak dokładać do tego, do tego biznesu, do tego powiedzmy, do, tego, do tej mojej pasji, nie? Ale z czasem, że tak powiem, poszło dobrze.
Jak to się stało, że z, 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 udało wam się połączyć w ten związek tych, w, w klub pszczelarski yy, i znaleźliście kontakty do siebie i zaczęliście ze sobą współpracować?
No, przez trzy kadencje byłem prezesem Powiatowego Koła Pszczelarzy w Wałbrzychu, ale niestety, no jak to z ludźmi bywa, różnie się zachowują, no i postanowiliśmy w trójkę z kolegami e, zawiązać powiedzmy takie, takie, tak, taki klub pszczelarza.
No i z czasem przychodziło coraz do nas coraz więcej osób i proszę sobie wyobrazić, potrafią przyjechać ludzie spod Trzebnicy, spod Jeleniej Góry, czy tam powiedzmy spod Dzierżoniowa, bo widzą efekty naszej pracy społecznej, pracy dla klubu. Ja myślę, że jednak zrzeszenie się powiedzmy takich ludzi, pasjonatów jest fantastyczną sprawą, bo nie dosyć, że człowiek otrzyma refundację na, na matki pszczele, na leki pszczele, to jeszcze ma przede wszystkim możliwość wymiany poglądów na tematy pszczelarskie ze swoimi kolegami, koleżankami również.
Czy są jakieś aspekty prawne, które chcielibyście zmienić, a być może już się Wam udało zmienić?
O, to jest bardzo trudny temat. Jednak w Polsce brakuje takiej ustawy pszczelarskiej. Tak jak jest powiedzmy gdzieś tam w Bułgarii na przykład jest taka ustawa pszczelarska, jednak my tutaj bazujemy na, na, na prawie powiedzmy jeszcze z czasów zaboru austriackiego. Przydałaby się taka ustawa, niemniej jednak no, nie ma zbyt wielkiej, powiedzmy, zbyt wielkiego zainteresowania wśród polityków takim tematem. Niemniej jednak cały czas warto próbować pukać.
Chciałem się też również dowiedzieć o aspekty zdrowotne, bo jednak miód to też zdrowie, zdrowy cukier, że tak powiem kolokwialnie, ale to jeszcze coś za sobą niesie. Co takiego jest pozytywnego w spożywaniu miodu i jak się różnią te miody?
Ba, a to <laughs> po, temat rzeka można byłoby dużo opowiadać.
Temat rzeka. <laughs>
Ja powiem krótko. Miody dzielą się na nektarowe, nektarowo-spadziowe i spadziowe. I takie tutaj na naszym, w naszym terenie, w wałbrzyskim akurat terenie, to my pozyskujemy przede wszystkim miody nektarowe, czyli po prostu takie miody, które no, są, no, no, każdy miod jest zdrowy, nie? Ale i tak jest, że yy, no, co ja mogę powiedzieć na temat miodu? Po prostu no, trzeba go spożywać, trzeba lubić, kochać miód i, i być miodożercą. I to jest taki aspekt właśnie prozdrowotny, one różne mają właściwości. Ja uwielbiam miód wrzosowy na przykład. Jeżdżę na wrzosy, pozyskuję miód wrzosowy, uwielbiam ten miód, natomiast innym nie pasuje. Inni lubią gryczane, inni lubią rzepakowe, lipowe, wielokwiatowe i tak dalej. Jest tego dużo, masa jest tych miodów, niemniej jednak na naszym terenie są powiedzmy takie podstawowe trzy, bym powiedział. Wielokwiatowy, gryczany i lipowy.
Mhm. A mam pytanie, czy miody też możemy spożywać w różnych okresach pór roku, czy tylko i wyłącznie zima, żeby się uodpornić, mieć lepsze, nie wiem, właśnie odporność organizmu, czy to jest niezależne od pory roku?
Ja bym powiedział tak, najlepiej spożywać codziennie po łyżeczce miodu. Bardzo fajny temat jest, jeżeli człowiek będzie spożywał po łyżeczce miodu, na pewno nie będą się go imać choroby.
<laughs> Czyli odporność na pewno zapewniona.
Na pewno tak. Myślę, że ta łyżeczka miodu przy dzieciach łyżeczka, przy dorosłym człowieku łycha miodu, zaciągnąć taką kawusię, kawusię powiedzmy posłodzić sobie miodem, doskonała sprawa.
Porozmawiajmy teraz chwilę o klubie, ponieważ niedawno obchodziliście takie, można powiedzieć, święto swoje. Doceniliście między innymi swoich członków, działaczy.
Miało to miejsce w Teatrze Dramatycznym. Co to była za impreza i jak to wyglądało?
A, no tak, dzięki uprzejmości pani dyrektor, pani Marosz dostali, udostępna, udostępniła nam teatr dramatyczny. Pszczelarze, że tak powiem, dopisali, przyszli w większości, przyszli na tą uroczystość. No trzeba było, że tak powiem, takim no, drobnym prezentem uhonorować, powiedzmy, tych ludzi, którzy, którzy jakiś tam wkład dają w działalność właśnie klubu. No skądinąd ten klub się powiększa, to nie trzeba nic mówić, po prostu jest, no zarząd nie jest w stanie, że tak powiem, ogarnąć tych ludzi, bo coraz więcej po prostu przy, przychodzi do nas. Ale to dlatego to jest efekt pracy wieloletniej, takiego długoletniego działania na rzecz właśnie społeczności lokalnej, nie tylko tutaj wałbrzyskiej, ale powiedzmy i powiatu, i wkoło nas, prawda?
Powoli kończąc nasz wywiad, chciałem się zapytać, czy macie jakieś, może tak trochę to brzydko nazwę, listę życzeń, ale listę rzeczy, które chcielibyście jako właśnie klub spełnić, czy jakieś może postulaty do władz samorządowych, a być może do innych instytucji, które mogłyby wesprzeć i pomóc w waszej działalności?
O, przydałoby się, o, <laughs> no przede wszystkim, no cóż, liczymy na współpracę z samorządem, czy to powiedzmy tutaj miasta Wałbrzycha, czy starostwa, czy ogólnie Urzędu Marszałkowskiego. Przydałoby się, żeby chociaż słuchali to, co mówimy, bo czas przychodzi, jest taka, że człowiek przychodzi na różnego rodzaju spotkania, człowiek mówi, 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 ale nie ma efektów. Brakuje takiej, takiej rzeczowej, żeby usiąść, usi- co wam potrzeba.
Sprzężenia zwrotnego, że tak powiem.
No niestety nie ma tego właśnie tego, tak jak mówisz, sprzężenia. Zależałoby nam jednak, żeby nas posłuchali, chociażby nawet czy nasadzenia, czy powiedzmy pomoc pszczelarzom. Taka dygresja. Umierają pszczoły, giną pszczoły z różnych przyczyn. I później ten pszczelarz nie ma skądinąd pomocy, czy to chociażby takiej pomocy z Urzędu Miasta, czy, czy z gminy, czy...
Czy takie ubezpieczenie pasieki, można powiedzieć.
No takie na wszelki wypadek, no ale mówię, są różne przyczyny ginięcia pszczół i, i teraz brakuje takiego wsparcia. Nikt się tym nie interesuje. Pszczelarz jest pozostawiony sam sobie. No żal, żal po prostu. Ale po to jest właśnie klub, żebyśmy się też wspierali nawzajem.
Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję pięknie.
Państwa i moim gościem był Kazimierz Czechowski, szef klubu Sudeckiego Związku Pszczelarza, nie Związku, Sudeckiego Klubu Pszczelarza Polanka.
Pszczelarza. Tak jest. Dziękuję pięknie za wywiad. Wszystkiego dobrego.
Dziś gościliśmy w piwiarni Warka na Piaskowej Górze w Wałbrzychu. Oczywiście oglądajcie Studio Espresso i czytajcie nas w tygodniku trzydzieści minut. Do zobaczenia.